Zobaczcie, co mam. Paczuszkę. Mam paczuszkę. Teraz tym razem dostałam od Asi. Jeszcze nie patrzyłam, co jest w środku. Wspólnie zaraz zobaczymy. Ale ja się cieszę. Ojej. I wiem już o jednej rzeczy, która tam jest. O jednej. Znaczy nie, w sumie o trzech. Ale jedna mnie tak bardzo, bardzo, bardzo ucieszyła.
Cześć Wam. Jak widzieliście, dostałam kolejną paczkę. I to jest kolejna paczka, którą dostałam od Asi, też elblążanki, Joanna Waszewska się nazywa. Już kiedyś, kiedyś dostałam od Asi paczuszkę i Asiu, bardzo, ale to bardzo Ci dziękuję <laughs> za te skarby, które tutaj mam. No, jestem podekscytowana. <laughs> Zresztą będziecie to widzieć. Ja to jak się cieszę, to się cieszę całą sobą jak dziecko. Zresztą po poprzednią paczuszką wiele osób właśnie mi tak pisało. <laughs> No już taka jestem. Ale teraz tak, ja już częściowo wydawało mi się, że nagrywam. Okazało się, że gadam do telefonu, który nie był włączony. Także teraz upewnię się, tak, nagrywam. Dobra, no to zaczynamy. Po pierwsze, takie rzeczy kosmetyczne, makijażowe odłożyłam na sam koniec. Nie wszystkie, bo jeszcze tutaj część jest, ale taka. I teraz tak, ściereczkę do demakijażu dostałam. Chciałam kupić sobie, jaka ona jest mięciutka, fajna. Chciałam sobie kupić, ale zawsze jakoś tak się rozmywało, zapominałam i tak dalej. No, mam w końcu ściereczkę. Fajnie, fajnie. Zwłaszcza, że wiecie co, kupiłam sobie taki, to będzie chyba fluff, chyba z fluff, takie coś do demakijażu. I nie wiem, czy ja dobrze opisu nie przeczytałam, czy co. Okazało się, że to jest takie oleiste. Pierwszy raz takie coś mam i tak średnio mi pasuje. Może przy tej ściereczce jakoś mi się lepiej, to znaczy może bardziej polubię. Niby domywa, znaczy nie niby, domywa praktycznie w 90%, ale no to nie jest to, co ja lubię. Ja lubię, jak się pieni, więc może przy tej ściereczce bardziej się przekonam do tamtego. Ok, losowo wyciągam, losowo. Tutaj Rival de Loop. Z tego, co mam też te, jak to się nazywa, paletki cieni i mam z tego lakiery. Ja mam Rival Loves Me, a to jest Delup, to jest takie makijażowe i to jest, znaczy ten pielęgnacyjne i to jest płyn micelarny do oczu bezolejowy. Kiedyś mi się wydaje, że jakiś płyn micelarny z Rival de Loop miałam, ale nie wiem, czy konkretnie ten. Jakąś miniaturkę miałam na wypróbowanie. Fajnie, fajnie. Akurat mi się płyn do demakijażu jeden kończy, to akurat zacznę od razu ten. Później tutaj błyszczyk z Eveline XL Maximizer, taki jaśniutki, fajny. Bardzo fajny. Następne, o.
Zobaczcie, taki puszek. Taki puszek z Glam Shopu. Z serii, to będzie Miss Donserita. O, fajne, fajne. Nigdy nie miałam takiej. To chyba tak się... Fajne. <laughs> Dalej. Tutaj mam Humected Hair Mask. Włosy o różnej porowatości. Step 3. Trust Me Sister firma. Bardzo fajnie. Aż sprawdzę zapach. Tu jest jeszcze jakaś przykrywka. Taki mało pachnący na szczęście. Fajny. Troszeczkę to się przez to pewnie, że jak ten, no to mam tutaj pełno teraz. No, latała paczuszka. Dobra, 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 jedziemy dalej. Tak, mamy. Gdzie tu wszystkie? Wszystkie. Mam aż 4 gąbeczki. Zobaczcie, i takie większe, i takie mniejsze. Wydają się być mięciutkie. Ta żółta chyba najbardziej miękka. Ta najbardziej twarda. Tak, ta najbardziej twarda, ta żółciutka bardzo mięciutka. Akurat przesiewkę zrobiłam swoich gąbeczek takich do demakijażu i powywalałam te, które są takie bardzo twarde, więc no, nie muszę na razie kupować. Sprawdzimy, czy są fajne. Tylko nie wiem, jakiej tej marki, ale ten pomarańczowy, wiecie, że ja mam ostatnią fazę na pomarańczowy. Piękny kolorek ten pomarańczowy. Okej, dalej. Laneige Lip Sleeping Mask. Wiecie co? Ja myślałam o tym, żeby sobie to kupić. Oj, myślałam. Zapach? No, całkiem, całkiem fajne. Myślałam o tym, żeby sobie kupić to, sprawdzić, bo słyszałam bardzo dużo opinii na temat tej maseczki, że jest dobra, więc Asia wiedziała. Okej, dobra. Kerastase. Ojejku, tego wiecie co, ja tutaj po polsku coś piszę? Nie. O, jest napisane, że to jest serum na noc. To jest HB Magic Night Serum. Nie wiem. Bezzapachowe chyba, ale fajnie. Z Kerastase chyba nic nie miałam. Chyba że to były jakieś bardzo takie miniaturki, saszetki, ale tak, to nie pamiętam, żebym miała krem. Fajnie.
Farmapol. Co to jest? A, balsam do ust. Świetnie. Okej, teraz mam tu... Ojej, ile tego jest? 4 próbki zapachów. Gucci. Jakiś. Później ten sam chyba Gucci, tak. To jest ten sam zapach. Później Miss Dior. O, fajnie, bo chciałam sprawdzić sobie ten zapach. I jeszcze jest jeden Versace Crystal no, Nor chyba to będzie, tak się czyta? Nie wiem. O, wiecie co? Ja lubię takie próbki. Autentycznie. Wiele osób twierdzi, że no po co taka próbka? No dobra, można sprawdzić. A ja lubię takie próbeczki wkładać sobie do torebki, na przykład jak gdzieś idę na imprezę, żeby sobie psiknąć jeszcze, bo to jest fajne, o ile oczywiście zapach pasuje, nie? No więc to będę musiała te zapachy posprawdzać. Fajnie. Próbka Fresh Rose Face Mask. O, maseczka. Kenzo. Co to jest? To będzie, czekajcie, Normal to Dry Skin Hydrate. Czyli coś będzie nawilżającego. Ja sobie to później postudiuję. Z Kenzo na pewno nic nie miałam. Okej. Bell! Lip Oil. Olejki bardzo lubię. Bardzo lubię. I tutaj mam jeszcze z Golden Rose olejek. Mam go. Mam go, mam tutaj też. Też mam tutaj ten olejek. Jest bardzo fajny. Teraz skupiam się na innym olejku, co prawda, żeby go zużyć. Z Nyxa jakiś mam, ale teraz w tym sezonie to autentycznie Wam powiem, że jak jest zimno, to ja głównie zamiast używać pomadek, to właśnie używam olejki, ewentualnie nawilżające błyszczyki. Raz na jakiś czas, o tak jak teraz mam do nagrania, sobie wzięłam pomadkę, ale to też taką bardziej kremową, tą z Bell, którą zużywam, przy okazji Wam pokażę. Już jak pici pici dostało. Ale nie zdążę w tym roku. A myślałam, że zdążę. Teraz co tu jest jeszcze? Polish Beauty. Peel Off. Oczyszczanie przez gumkowanie. Muszę sprawdzić, co to jest. Jeżeli to jest takie coś, co się nakłada, a później ściąga, to raczej nie będę mogła, a jeżeli to chodzi o takie pocieranie, to tak, ale peel off rzeczy nie mogę, ale zaraz muszę tutaj Zobaczyć, jak tu, czy tu jest sposób. Wstrząśnij i nałóż wieczorem na zwilżoną skórę, omijając okolice oczu. Wykonaj palcami masaż, aż pojawią się drobinki naskórka. Spłucz wodą. Stosuj codziennie przez tydzień, a później wtedy, gdy potrzebujesz 2-3 razy w tygodniu. Nie używaj na owłosioną skórę. <laughs> Dobra, czyli to będzie taki, jakby to powiedzieć, taka maseczka, która jednocześnie na skórek nam i kulkuje się. Dlatego oczyszczanie przez kulkowanie. No to ja kiedyś coś takiego już miałam z Eveline i było fajne. Na początku nie mogłam się do tego przekonać, ale jak już zaczęłam stosować, to mi się to podobało. No, fajnie, fajnie. Polish Beauty. A, Fioslek. Dobra. O, tutaj też jest zapach, tylko w takiej saszetce. I want Cho. Jimmy Choo. Nie znam totalnie. Okej, następne. Lala Retro. Cream. Nie wiem, 5 ml jakiegoś kremu. Oj, tutaj to będę musiała rozszyfrować, wpisać w Google, co to jest. Jakiś krem. Nie mam pojęcia, nie znam się. Dalej. Sally Hansen z witaminą E. To będzie chyba olejek, co? Bo to w takiej formie z pędzelkiem do paznokci. Akurat nie mam żadnego olejku. Super. Okej. Purito, Bakuchiol. Serum. Fajnie. Przetestuję, czy mnie nie uczula. Bakuchiol. Fajnie, fajnie, fajnie. Nam Smart Corrector. Taki brzoskwiniowy, fajny. O, to będzie dobry jak do takiej korekty. Pewnie to jest właśnie z tej serii. Korekty kolorystycznej. No zobaczcie, on jest taki... Wręcz go wezmę tu. Pomarańczowy. Aha. Fajnie. Kiedyś zastanawiałam się, czy sobie właśnie z tych tam właśnie znam nie kupić, ale ja myślałam akurat o zielonym, kiedy tą fazę miałam. Zielonego wtedy nie było. No to więc nie kupiłam żadnego, później mi się zapomniało o tym, więc fajnie. Kiedyś miałam taki ze zwykłej serii Nam korektor i był fajny, lubiłam. Nivea! To będzie po prostu błyszczyk. Ale śliczny kolor. Śliczny.
I ładnie pachnie. Zobaczcie. Momencik. Czy to nie jest podobne do tego? Muszę znaleźć, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam. A nie mam tutaj, mam pewnie w jakiejś torebce. Tak. Ale on mi się wydaje bardzo podobny do błyszczyka, który sobie kupiłam. Z czego to było? Vipery. Taki mój ulubiony. Ten mi się daje troszeczkę bardziej taki żywy, taki bardziej wiosenny kolor. Tamten jest bardziej przygaszony, ale dosyć podobny. Fajny. Okej. Tutaj już wiem, bo Asia mi mówiła, tutaj są takie płateczki do nakładania, żeby się nie osypywało pod oko. Fajnie. Też tego nigdy nie miałam. To znaczy nie. Kiedyś kupiłam sobie z AliExpress jakieś i były takie więc tu mam do wypróbowania inne. Dalej, co tutaj jest? Purito. Znowu żel krem. Lubię firmę Purito. Niewiele z nich miałam, ale to co miałam, to nigdy mi się nic złego nie działo. Naprawdę było fajne. Uuu, coś z Anastazji mam. Co to jest? Tuż to, że jest miniaturka. Ale szczota, zobaczcie. Ale szczota. Oj, przetestujemy sobie, co? No. Jeszcze jedno z Anastazji. Też chyba miniaturka. Co to będzie? Co to będzie? Tu nic nie ma. A, to brwi. To jest do brwi. Też nic nie miałam. Jaki kolorek? Oj, twarda. Bardzo twarda. I to taki będzie brązik. Ale będzie pasował? Będzie. Będzie pasował. Tak. I jeszcze jedno do brwi. <laughs> To jest Eveline. I jaki to jest kolor? Specjalnie okulary wziąłem, żeby poczytać. To jest Soft Brow. Soft Brow nie miałam. Miałam Dark Brow i miałam Taupe. Tutaj jest z Eveline. Jest chłodniejszy. Ciut jaśniejszy i chłodniejszy.
Fajnie. Czekajcie, tutaj kartonik mogę odłożyć, bo już teraz tylko tak zostało to, co mam, ale mam tutaj nawalone. Największą rzecz. Z Glamshopu paletkę dostałam, a w niej dwie rzeczy. Jeszcze nie patrzyłam, co to są za dwie rzeczy. Jedna trochę, oj. Wiecie, że ja tego nie, no nie chcę się menda. Wiecie co, ja tego nie ruszę, tych dwóch rzeczy. Nie wiem, co to jest, ale boję się, że to się może skruszyć. To pewnie będzie jakiś, podejrzewam, róż. W każdym razie ja na pewno jako róż spróbuję. I teraz druga rzecz. To będzie z kolei pewnie rozświetlacz. Fajny, taki tylko lekko złoty, bardziej pod szampański, taki jak ja lubię. Właściwie nawet można powiedzieć nie tyle złoty, co taki szampański z domieszką takiego różo-złota. O, tak, prędzej. Fajnie. Czekajcie, wyczyszczę sobie rękę, bo tutaj będzie też jeszcze coś do testowania, do oglądania. Ingrid, <laughs> przepraszam, X-Team. Róż. Ile to ma gram? W kolorze Diva 17 gram. Jak można taki róż zużyć? Ale kolorek jest taki pode mnie. Chociaż czekajcie. Oj, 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 nie za mocno. Troszeczkę. Tu na palcu wydaje się trochę bardziej różowy niż tu. Tutaj bardziej taki brzoskwiniowy. Zobaczymy na skórze. Mam trochę. Ale zobaczcie, jest dość delikatny. Jeszcze raz wezmę. O, teraz już nałożyłam dużo. Śliczny kolor. Oj, śliczny. I dobrze, że można go tak stopniować, a nie taki, że od razu pac i masę koloru. Nie lubię takich róży, bo muszę się ostro namęczyć. Ja mam ciężką rękę. I teraz Paese. Paese Self Glow Light. Wow. Pamiętacie to? To swojego czasu królowało na YouTubie. Okej, kolorki sprawdzamy. Okej. Ciach i ciach.
Ten kolorek na pewno będzie mój. Tutaj nie wiem, czy nie ma zbyt oliwkowych tonów. Moment, jeszcze raz. Musiałabym na twarzy sprawdzić. Bo wiecie, to jest... Może być zbyt oliwkowy, ale jeszcze tego nie wiem. Ale ten jaśniejszy jest idealny. Idealny. Ja takie właśnie kolory lubię. No, śliczne. Śliczne. A teraz coś, co dostałam od Asi. I wręcz jak pisała o tym, mówiła, że pod choinkę to dla mnie. Tadam. Z Glam Shopu WIKTORIA. To jest ta paletka charytatywna dla chłopca, dla Wiktora. I to jest, o, zobaczcie, jakie cienie. Jeszcze nie dotykałam. Muszę sprawdzić. Dobra, wezmę jeden błysk, jeden mat, żeby nie było. Dobra. Mat ten. Przyjemny w dotyku. A teraz błysk. Ten. Oj, to jest płatkowe. A może i nie? <gasps> Dobra. Mat. Piękny kolor, taki chłodny, ja lubię. A zobaczcie, tu. To jest srebrna tafla. Troszeczkę widać takiego przybrudzonego brązem, ale nie spodziewałam się, że to tak. Nie, jeszcze jeden muszę błyszczący. Czy to jest się różni? O, piękne te błyski są. Te trzy kolory są przepiękne. Przepiękne. Uff. Asiu, ja Ci jeszcze raz dziękuję za te skarby. Autentycznie skarby. Część tych rzeczy kusiła mnie, chciałam. Zobacz, na przykład te kremy z Purito. Ojeny, a Anastazja? Zapachy sobie przetrenuję. A już to jest cudeńko. No wiesz, ja jestem maniaczką makijażową. Jestem. To też mnie kusiło, ale mówię, nie kupię sobie, bo przecież mam tyle tego. Zużyj najpierw, kobieto, to co masz. No to już mam problem rozwiązany. I no, tu jest tak dużo rzeczy. No i ten korektor, ale chciałam sprawdzić zielony. No dobra, to też fajnie. Będę wiedziała, jak to przetestuję. Nie dość, że będę sobie korektę robić tutaj pod okiem, bo to usłyszałam, że właśnie do tego, zresztą poczytam. To będę wiedziała, czy w ogóle się nastawić, żeby ten zielony kupić. Masę, masę rzeczy, które są, no to też planowałam sobie kupić.
Olejek. Przecież ja uwielbiam ten olejek. A ta maska wielgachna. Dobra, bym musiała wszystko po kolei od nowa pokazywać. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No i będziemy testowali, ale to już po nowym roku. Ej. Dobra. Idę to porozkładać. Idę to porozkładać wszędzie, bo to są cudeńka, cudeńka. No, oczy mi się świecą. <laughs> Okej, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. Pa, pa. <laughs> I dajcie subka.